Józefowicz nie mógł się powstrzymać w sprawie Milowicza. To wyjątek potwierdzający regułę. Janusz Józefowicz towarzyszył w początkach drogi zawodowej wielu gwiazdom, które później zrobiły dużą karierę. Jedną z nich był Michał Milowicz, na którego choreograf wpadł zupełnym przypadkiem. Później mąż Nataszy Urbańskiej wielokrotnie dawał wyraz swojego nietypowego nastawienia do aktora. Był wyjątkiem potwierdzającym regułę, wyznał niespodziewanie sześćdziesiątpięciolatek. Józefowicz ponad trzydzieści lat temu zatrudnił go w metrze. Milowicz nie był jedyny. Pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Janusz Józefowicz został dyrektorem artystycznym Teatru Studio Buffo. Niemal od razu rozpoczął przygotowania do słynnego dzisiaj musicalu na podstawie tekstu Metro Agaty i Maryny Miklaszewskich. Poszukiwanie idealnych wykonawców trwało rok i rozciągało się nawet poza granice naszego kraju. W końcu jednak udało się stworzyć zespół, który zapoczątkował karierę lub umocnił pozycję wielu gwiazd. A wśród nich znaleźli się wówczas między innymi Edyta Górniak, Robert Janowski, Dariusz Kordek, Olaf Lubaszenko, Bogusław Linda czy Michał Milowicz. I to właśnie na temat tego ostatniego reżyser wypowiedział się niespodziewanie w najnowszym wywiadzie. Nie do wiary, jak zaczęła się kariera Milowicz. Józefowicz wypatrzył go w klubie. Michał Milowicz zagrał w kilku kultowych już dzisiaj filmach na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwa tysiące. Komedie Juliusza Machulskiego czy wspomnianego Lubaszenki oraz serial Lokatorzy na dobre zapisały się w historii polskiej kultury audiowizualnej. Wątek aktora powrócił teraz nieoczekiwanie w podcaście Wojewódzki Kędzierski. Jeden z prowadzących podzielił się swoją hipotezą, zgodnie z którą gwiazdor to nie do końca odkryty fenomen albo nie do końca właściwie poprowadzona kariera. Goszczący w studiu Józefowicz nie odniósł się bezpośrednio do tej myśli, ale wyjawił, jak wyglądały pierwsze kroki zawodowe mężczyzny. Wyhaczyliśmy go z Czajką na dyskotece. Podeszliśmy we dwóch, on spojrzał na nas podejrzliwie. Mówię, słuchaj, wpadnij jutro, robimy casting, wspominał wizytę w nieistniejącym już klubie Park.
Józefowicz nie mógł się powstrzymać w sprawie Milowicza. To wyjątek potwierdzający regułę. Józefowicz mówił o nim w samych superlatywach. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku przydzielił mu nawet tytułową rolę Presleya, którą zresztą Milowicz poniekąd sam sobie wywalczył. Miał fajną energię, ciekawy typ. Potem któregoś dnia przyszedł. Powiedział, Janusz, zaśpiewam Elvisa Presleya. Mówię, dawaj, pokaż. Wszedł na scenę i zaśpiewał, mówię, robimy i miał swój koncert. Był wspaniałym wyjątkiem potwierdzającym regułę, że ja się nie mylę, dodał rozmówca Kuby Wojewódzkiego i Piotra Kędzierskiego. Co ciekawe, z jakiegoś powodu producent często nie potrafił mu się oprzeć. Najwidoczniej aktor musiał mieć w sobie to coś, bo Józefowicz nigdy nie potrafił z przekonaniem odrzucić jego kandydatury do jakiejś roli. On bardzo chciał to robić. Widać, że to jest jego życie, więc trzeba było dla niego coś znaleźć. Nie nadawał się do tancerzy, nie za bardzo śpiewał. Jak robiliśmy ostateczne decyzje do spektakli i kładliśmy zdjęcia ludzi na stołach, to zrzucaliśmy zdjęcia na podłogę tych, którzy powinni odpaść. Kropka Zdjęcie Michała lądowało parę razy na ziemi, ale zawsze je podnosiłem i mówiłem, zostawmy go, zaskoczył reżyser. Wielka radość w domu Milowicza. Przewartościowało mi się całe życie. W ostatnich latach pięćdziesiątczterolatek zdecydowanie mniej udziela się na ekranie, choć akurat nie tak dawno miał premierę film Konfuzja Kacpra Anuszewskiego z jego udziałem. Obecnie Milowicz skupia się jednak na czymś zupełnie innym. W końcu nie tak dawno po raz pierwszy został ojcem. Że przewartościowało mi się całe życie. Jak o tym mówię, to już mam łzy w oczach. On mnie po prostu wzrusza samym sobą, jak nawet mówię o nim. Mam taki instynkt ojcowski, że nie boję się z nim zostawać. Na pewno będzie kochanym i zaopiekowanym dzieckiem oraz damy mu wszystko, co w nas najlepsze. Nasz system wartości, mówił poruszony w pytaniu na śniadanie.